Witam Was. Dzisiaj zaprezentuję Wam pistolet do malowania Graco Ultra-Max. Będziecie mogli zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Jak ja to robię. Jak widać, do tego pistoletu są wymienne kubeczki, yy, worki, mają około litra. Yy, można je bez problemu wymienić. Ściągamy tak, odkręcamy pistolet. O. To jest wszystko odkręcane. Można to bez problemu odkręcić w rękach. Ściągamy woreczek i zakładamy nowy. Zakręcamy ściśle. Oczywiście pod tą e, przykrywką jest e, uszczelka. Bez problemu to wszystko pasuje, jest szczelne. Tutaj znajduje się e, sitko, które też czasami warto przeczyścić. Mam takie teraz wstępne przygotowanie, e, przykładowo do malowania, tylko że na środku do konserwacji pomp. No to tak, zalewamy tam przykładową farbę, czy tym środkiem. Oczywiście go można rozcieńczać tam z wodą. No lekko go tam zalewam, nie trzeba do pełna. Tutaj y, mam takie zębatki, jak widać, znajdują się. Tutaj też są takie te wypustki. Zakładam tak, cyk. Oczywiście musimy się upewnić, że tą podstawę mamy szczelnie zakręconą. Tutaj mamy odpowietrznik. To musi być zamknięte. Odpowietrzamy. Czyli, czyli po prostu zaciskamy worek jak najlepiej. Zamykamy. Mamy to na dół, czyli na cyrkulację. I znowu odpowietrzamy, gdyż powietrze z pompy zeszło. Teraz do zbiorniczka. Cyk. I już mamy gotowe. I jak już mamy wszystko odpowietrzone, to daję do przodu, czyli na malowanie. To sobie mogę już otworzyć, bo w zasadzie czemu by nie. Cyk. Jak widać, środek przeszedł, gotowe do malowania, ale tutaj mam akurat środek do konserwacji, czyli pompa jest zakonserwowana. Tutaj z tyłu znajduje się potencjometr. Jak widać, od jedynki do dziesiątki. Możemy sobie ustawić. Ta czerwona lampka sygnalizuje nam y, mało baterii. Tutaj wiadomo, wkładamy baterię. Większą, mniejszą, wiadomo, wygodniej jest robić tą mniejszą, bo się mniej ręka męczy. Tutaj mamy dyszę, w każdej chwili możemy ją wyciągnąć i zmienić się na jakąś inną, przykładowo. Ta końcówka się odkręca bez problemu. Ją też czasami jest warto przeczyścić. Tutaj może się syf gromadzić. Warto jest to przetrzeć tutaj też. E, jeszcze w tym pudełku mam tą końcówkę. To jest to samo co to, tylko to było wymienione. I tak ta część wygląda od środka, została rozkrojona przez nas, żeby zobaczyć, co się tam w ogóle podziało. Jak widać, była tutaj ciężka farba. Pistolet chyba nie został dokładnie przeczyszczony. Tutaj widzimy kulkę, a tutaj część, z której jest rozpraszana farba. I tak to wygląda. No niestety musieliśmy ją wymienić, bo się już do niczego nie nadawała. I tutaj, jak widać, w rękach mam starą pompę, która nadawała się do wymiany. Niestety ta gęsta farba przez to, przez ten nasz błąd niestety nadawała się do wymiany. Tutaj widać, mamy trzy tłoczki. Tutaj mamy właśnie tą zębatkę. Tutaj prawdopodobnie jakieś zawory. I tutaj właśnie ta dysza, z której jest rozpryskiwana ciecz. Tak to wygląda w pistolecie. Tutaj mamy jeden, drugi i ten trzeci. Tak to wygląda. Pistolet jest bardzo dobry na te lekkie farby, lżejsze. Na te cięższe, no to wiadomo, no, to czyszczenie jest najważniejsze, no bo jednak jak to zawalimy, to niestety właśnie później są takie wybryki jak u nas, pompa do wymiany, końcówka ta z przodu. No ale naprawdę robotę robi, felgi od, felgi od ciągnika malowaliśmy, ładnie to wygląda. Konstrukcję dachu też i też ładnie to wygląda. Drzewka w sadzie też ekstra. Jeszcze do wielu rzeczy się przyda, pokoje w domu. Naprawdę robi to robotę. Ta konstrukcja była malowana pistoletem. Pewnie za wiele nie widać, ale no dość to wyszło, wiadomo, trzeba coś tam poprawić pędzlem, bo nie wszędzie dojdzie, ale fajnie to wygląda. To są właśnie te felgi malowane tym pistoletem. No dość fajnie to wyszło. Tutaj mam drugą. Też taka dość ogarnięta. Może brudna. Dobra, będę się żegnał. Cześć!